Luz de Maria de Bonilla, Argentyna. Orędzie Jezusa na czasy ostateczne wraz z komentarzem Luz de Maryi po orędziu. dwudziesty ósmy październik dwa tysiące dwudziesty trzeci rok. Kochane dzieci, przynoszę wam wielką wiadomość. Jesteście moim wielkim skarbem i błogosławię każdego z tych, którzy z miłością i prawością, z sercem skruszonym i pokornym przyjmują to wezwanie, nie jako jedną z opcji, lecz z szacunkiem, na jaki zasługuje jako Bóg. Pragnę, aby wszyscy zostali zbawieni i doszli do poznania prawdy. Pierwszy list do Tymoteusza dwa cztery. Pragnę, żebyście z szacunkiem traktowali moje słowo w Piśmie Świętym. Szanujcie prawo. Człowiek żyje w jednej, jedynej rzeczywistości. To jest duchowość. Jednakże woleliście żyć w dwóch rzeczywistościach. Jednej, która jest tą, która ma istnieć, i w drugiej, która jest tą, która ma współistnieć z tą pierwszą. Rzeczywistością jest ta duchowa. Ta ziemska zaś ma według was żyć kosztem tej duchowej. Tutaj krótka refleksja. Chodzi bowiem prawdopodobnie o to, że mamy żyć zawsze w modlitwie i łączności z Bogiem, w posłuszeństwie Jego przykazaniom, a nie zachowywać się jak zupełnie inni ludzie w Kościele, aniżeli w życiu codziennym. Całe nasze życie ma być przesiąknięte Bogiem. Koniec refleksji. W tym czasie oddaliście kierownictwo nad waszym życiem temu, co światowe, co sprawia, że jesteście wciąż osobami, które mnie nie szukają, mnie nie znają, ani mnie nie kochają. Zostawiliście duchowość na ostatnim miejscu, nie znając mnie. Pozwoliliście, żeby zły ciemiężyciel dusz przeniknął w głąb życia każdego z was, przez co zdołał was zanieczyścić, kierując was ku temu wszystkiemu, co sprawia mi ból, ku temu, co prowadzi was ku zagubieniu lub potępieniu. I jeśli się nie nawracacie, ku utracie życia wiecznego.
Ważna jest modlitwa. Jest konieczna dla waszego dobra. Wzrastajcie duchowo. Pokładajcie ufność w moim domu, w mojej matce, w pomocy świętego Michała Archanioła. Demony po całej ziemi szukają swoich ofiar, by doprowadzić je do postępowania przeciwnego temu wszystkiemu, co oznacza moją miłość. Ale najlepszą i największą ochroną dla człowieka jest trwanie w stanie łaski. W dosłownym tłumaczeniu jest tą ochroną człowiek w stanie łaski. Ten czas nie jest na to, żebyście dalej żyli w grzechu, ani w sprawach światowych, lecz na to, żebyście uświadomili sobie duchowe zagrożenie tkwiące w dobrowolnym trwaniu, w oczarowaniu szaleństwem niskich instynktów. Dzieci, czas się kończy. Niemożliwe jest, żebyście dalej żyli tak, jak do tej pory. Niemożliwe jest, żebyście popełniali te same błędy, te same grzechy. Jest ważne, żebyście dojrzeli duchowo i świadomie zaczęli się budzić. Pragniecie darów i cnót od Ducha Świętego, lecz nie wejdziecie w ich posiadanie, jeśli będziecie dalej zachowywali ten sam sposób postępowania, jeśli będziecie dalej mieli to samo serce z kamienia, jeśli wasze myślenie będzie się błąkać po tym wszystkim, co jest złe i niewłaściwe. Moje dzieci, moje dzieci są ludźmi rozumiejącymi, którzy myślą o swoim zbawieniu wiecznym, o bliźnim i o jego potrzebach. Moje dzieci są ludźmi wypełnionymi moją miłością, która wytryskuje z ich ust oraz z ich postępowania. Niemożliwym jest życie w izolacji, jeśli chcecie wzrastać, gdyż w przeciwnym razie będziecie wzrastać na swój sposób, mówiąc, to jest dobre i tak mam postępować, a to jest owocem ludzkiego ja, które wejdzie w was tam, dokąd wy chcecie, a nie ja, w waszej ludzkiej woli.
Kolejny raz księżyc daje wam znaki na niebie. Chodzi prawdopodobnie o zaćmienie częściowe z dwudziestego ósmego października dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Prześladowanie się nasila. Już was ostrzegłem, żeby nie przyłączać się do tłumów. Terroryzm się nie zatrzymuje, a jedynie bierze oddech. Dzieci, jesteście uparte. Jest niezbędne dla was, by trzymać u siebie lekarstwa, które wam daliśmy, na to, co ma nadejść, zanim będzie za późno. Módlcie się, dzieci moje, módlcie się. Śmierć pewnej światowej osobistości w budzących wątpliwości okolicznościach wywołuje wojnę. W dosłownym tłumaczeniu podnosi ten czas wojny. Módlcie się, dzieci moje. Módlcie się za Amerykę Środkową. Jej ziemia mocno się trzęsie. Módlcie się, dzieci moje. Meksyk doświadcza wstrząsów. Chile cierpi z powodu trzęsienia ziemi. Boliwia się silnie porusza. Módlcie się, dzieci moje. Wojna staje się okrutniejsza. Inne kraje się w nią mieszają. Mroczny scenariusz się rozszerza na kolejne kraje. Módlcie się, dzieci moje. Módlcie się sercem, swoim postępowaniem. Módlcie się, dzieci moje. Módlcie się za Kościół. Umiłowane dzieci, moje słowo jest jedno. Nie dajcie się zdezorientować poprzez pospieszne modernizmy. Nie dajcie się wprowadzić w zamęt. Moje prawo jest jedno i się nie zmienia. Nie zapominając o mojej miłości dla ludzkości, o mojej rzeczywistej obecności w Eucharystii oraz wiedząc, ile osiągacie za pomocą modlitwy Różańcem Świętym poświęconym mojej Matce, wyprosicie wielkie cuda dla ludzkości oraz osobiste, respektując Bożą wolę. Odmawiajcie sercem modlitwę Różańca Świętego. Jest on kochany przez mój dom. Wzywam was ponownie do odmawiania Różańca Świętego za całą ludzkość. Moje błogosławieństwo trwa w was. Kocham was. Wasz Jezus.
Witaj, Najczystsza Maryjo, bez grzechu poczęta. Witaj, Najczystsza Maryjo, bez grzechu poczęta. Witaj, Najczystsza Maryjo, bez grzechu poczęta. Komentarz Luz de Maryi. Bracia, jakaż to wielka radość dla nas wszystkich, że nasz umiłowany Pan Jezus Chrystus wylewa na nas swoje szczególne i nieskończone błogosławieństwo i zarazem to, że nie patrząc na naszą niewdzięczność, nazywa nas swoim wielkim skarbem, choć jesteśmy niegodni tak wzniosłego tytułu. Taka jest miłosierna miłość Boga. Bracia, mówi się nam, że żyjemy jakby w dwóch rzeczywistościach, jako ludzie. Dwóch rzeczywistościach wybranych przez nas, ale jakże błędnych. I jest tak, że jako ludzie przyzwyczajeni do życia ze swojego ludzkiego ego, żyliśmy odwrotnie niż powinniśmy, chcąc dostosować duchowość do naszego ludzkiego ja. To dlatego nie potrafimy uświadomić sobie wielkości tego, kto jest człowiekiem duchowym. Nasz Pan Jezus Chrystus podkreśla, żebyśmy nie stawiali więcej przeszkód temu, by należeć bardziej do Chrystusa niż do tego, co światowe. Nasze ludzkie ja musi być kierowane przez duchowość, a nie na odwrót. Nasz Pan Jezus Chrystus w tym orędziu bez ogródek mówi nam o różnych aspektach życia codziennego, które musimy zmienić. Są to chwile, by wzmacniać wiarę, a nie, żeby być letnimi. Amen. Luz de Maria de Bonilla, Argentyna. Orędzie Jezusa na czas ostateczny. dwudziesty ósmy październik dwa tysiące dwudziesty trzeci rok.